Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Giana Sisters Twisted Dreams, poziom dwa osiem, Octor Freud, boss. Od razu zmieniamy na drugą siostrę. I musimy unikać macek na samym początku. Szukać sobie bezpiecznej lokacji. Ok, teraz zmiana siostry. Będziemy musieli w ostatniej chwili uciec i zadać cios. Coś takiego. I znowu zmiana siostry i unikamy macek. Ok. Zmiana siostry. Ok. No i tyle. I po bossie. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.